Naciąłem se furę z drzewa i se teraz jadę pomalutku do domu. Jedziemy pomalutku, pomalutku do chałupci, bo się ciemno robi pomału. Mówiłem, że kiedyś przyjadę rów czyścić, ale to nie dzisiaj. Wezmij się tu krucyfiks, wuja i wio. Jedziemy se. Kruca rów wyczyścić, kruca fuks. A jak ja nie zrobię, to kto mi to zrobi? Es się kopie, kurde, o, jo, jo, jo. Troszkę w błotku, troszkę tak. Jakoś to będzie. O, mat. O, sarenki ładne. Raz, dwa, trzy, cztery sarenki się pasą. Na moim pszenżycie się pasą cztery. To nic. O. Dwuja, trójka i to hu. Jedziemy pomalutku. O, nie ma co się spieszyć, a do domu niedaleko. Trzeba jeszcze zwalić. Ja podjeżdżam pod sarny, one się mnie nie boją. Mają to w dupie. I se skupią moją pszenicę. Cholery jedne. No. I se skupią. Na mojej pszenicy. Kurde. Dobra. O. I się nie boją. Nawet nie uciekają wiele. O, i stoją, i stoją. Owiec do koszenia. To jest owiec do przeorania. Owiec się opuścił, ale to...
Tu nie ma nic już, a tu nie ma nic. A jeszcze go przyjść wykosić trochę. No. Owiec się wysypał, ale go wykoszę, jeszcze kurom będzie. Bo by nie. Pomalutku, pomalutku się wykosi.